Czy Lucyna to dziewczyna? Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. I kontynuujemy serię artystów kina i teatru i powiem Wam szczerze, że bardzo, ale to bardzo tęskniłam za tego, tego typu filmami, bo bardzo dawno nie nagrywałam nic o żadnym e, z aktorów albo aktorek, ale dzisiaj opowiemy sobie o Jadzi Smosarskiej. Jadwiga Smosarska, czy Lucyna to dziewczyna? A dlaczego dałam taki tytuł, czy Lucyna to dziewczyna, to wyjaśnię za chwilę, bo wiąże się z tym dosyć e, ciekawy film, ale jeśli znacie panią Jadzię, to na pewno wiecie, o czym mówię. Jadwiga Smosarska, polska aktorka teatralna i filmowa, największa gwiazda polskiego kina drugiej R P. Urodzona dwudziestego trzeciego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Warszawie, zmarła pierwszego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku także w Warszawie. Jako nastoletnia dziewczyna grywała w amatorskich teatrach. I taki pierwszy nieoficjalny debiut Jadzi miał miejsce osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku rolą dziewicy pierwszej w Nieboskiej komedii Krasińskiego. Tak słuchajcie, na marginesie powiem Wam, że przymierzam się do tego, aby przeczytać Nieboską komedię Krasińskiego, bo po pierwsze pamiętam to ze szkoły, ale nie pamiętam kompletnie, co było w tej Nieboskiej komedii Krasińskiego. Boską komedię Dantego przeczytałam, więc na mojej liście do przeczytania jest jeszcze Nieboska komedia Krasińskiego. Także y, bardzo, ale to bardzo chcę się dowiedzieć, co jest w tej książce, bo ja jej kompletnie ze szkoły nie pamiętam. Tą sztukę wystawiono w Teatrze Polskim. Yy, mało tego, moi drodzy, prywatnie uczyła się aktorstwa u Władysława Staszowskiego. Następnie zapisała się na wieczorne studia w Warszawskiej Szkole Dramatycznej. Ukończyła je z wyróżnieniem w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Na życie zarabiała, pracując w Banku Polskim przy ulicy Bielańskiej dziesięć, czyli zanim została aktorką, pracowała w banku. Oficjalnie zadebiutowała szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na deskach Teatru Letniego w Warszawie rolą Lili w farsie Ciotka Karola Thomasa Brandona u boku Antoniego Fertnera, o którym już kiedyś opowiedziałam. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, on tu gdzieś u góry wyjedzie. Antoni Fertner, ulubiony komik Polaków i Rosjan. Pierwszy i ostatni raz wtedy, moi kochani, użyła pseudonimu Sarska. Później dalej, później w dalszej, dalszym etapie swojej kariery cały czas używała swojego prawdziwego imienia i nazwiska, nie zmieniła e, swoich danych osobowych, tak jak niektóre gwiazdy to robiły, e, że nazywały się zupełnie inaczej. Tutaj tylko pierwszy i ostatni raz użyła pseudonimu Sarska. W sumie Nie wiadomo dlaczego, może z jednej strony podobało jej się to, jak się nazywa i stwierdziła, po co zmieniać coś, co jest dobre, a może ten pseudonim, który po prostu użyła jako pierwszy i ostatni raz, po prostu nie przyjął się przed większą po prostu publicznością. Na tym występie zauważył ją Aleksander Hertz, prezes wytwórni filmowej Sfinks, powiązany też z Qui Pro Quo. I Jadzia dostała rolę w filmie Dla Szczęścia, który otworzył jej drogę do wielkiej kariery. Zagrała w ponad dwudziestu filmach, wykreowała taki ideał dziewczyny bez skazy, rodem z romantycznych poematów. Wyobraźcie sobie, że dzięki swojej popularności dostała propozycję występowania w Hollywood. Ale odmówiła. Wyobrażacie sobie? Odmówiła występu w Hollywood. Ale to dlatego, że nie chciała na dłużej wyjeżdżać z Polski. Jadzia była wielką patriotką. Kochała Polskę, kochała Warszawę i nie wyobrażała sobie, aby wyjechać z Polski na stałe. O stosunku publiczności do aktorki trafnie oddał Zdzisław Wójtowicz. Smosarska wypowiada naszą polską duszę. W jej spojrzeniu zaklęty jest szept pól rodzinnych, sentyment polskiej uczciwości, garść wielkich wspomnień, wielkich triumfów i wielkich tragedii. Zdradzę Wam, ale to o tym opowiem za chwilę, że Jadzia jednak wyjedzie, ale dlaczego wyjedzie, to za sekundę. Najsłynniejsze kreacje Smosarskiej to role w Iwonce oraz Trędowatej. Po wprowadzeniu dźwięku wyobraźcie sobie, że Jadzia zagrała w kilku filmach historycznych. Było to Na Sybir, Księżna Łowicka i Barbara Radziwiłłówna. dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku wyszła za mąż, za mąż za inżyniera Zygmunta Protasewicza i nie zmieniła nazwiska. Wyobraźcie sobie, że zamieszkali na Mokotowie przy ulicy Naruszewicza piętnaście w willi całkowicie zaprojektowanej przez Jadwigę. W drugiej połowie lat trzydziestych angażowano ją do ról komediowych, między innymi do filmu Czy Lucyna to dziewczyna, czyli to, o czym powiedziałam na początku tego filmu. Czy Lucyna to dziewczyna to zabawna komedia, dlatego że występuje tam razem z Eugeniuszem Bodo, grają główne role. I, i tak na szybko powiem Wam, jaka jest fabuła tej komedii. Lucyna chce zatrudnić się w fabryce, ale tam nie przyjmują kobiet, więc przebiera się za mężczyznę i udaje, że jest facetem po to, aby dostać pracę. Dostaje tą pracę i zaczyna tam pracować. Jej szefem jest właśnie Eugeniusz Bodo i on się w niej zakochuje.
Ona po jakimś czasie udaje, że ma siostrę i przebiera się raz za kobietę, raz za mężczyznę. Ta komedia jest bardzo, słuchajcie, zabawna, jest dostępna na YouTubie. Ja zostawiam linka do tego filmu w opisie, także jeżeli nie widzieliście nigdy tej komedii, czy Lucyna to dziewczyna, to zachęcam Was do tego, abyście ją sobie obejrzeli. Godzina z kawałkiem, ale będzie naprawdę zabawnie. Nie zdradzam, słuchajcie, w jakim momencie wyjdzie to, że ona jest dziewczyną i czy główni bohaterowie będą razem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku została odznaczona Złotym Krzyżem Zasługi w uznaniu z, za, w uznaniu za, słuchajcie, <laughs> zacięłam się, zakrzewienie polskiej kultury filmowej mm, tak naprawdę na całym świecie, bo zgłaszali się do niej różni filmowcy, a ona nie chciała wyjeżdżać, tylko promowała naszą polską kulturę wszędzie, gdzie się dało. Po pierwszych bombardowaniach Warszawy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku we wrześniu wraz z mężem y, dotarła na Litwę, by przez Łotwę, Szwecję i Norwegię dotrzeć do U S A. Zawiła, słuchajcie, droga y, przez różne kraje do celu, ale się udało. Tam zajęła się pracą społeczną wśród Polonii. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wystąpiła w roli Julii w komedii Fredry, pierwsza lepsza w Nowym Jorku. I żyła sobie tam, słuchajcie, spokojnie z tym mężem, ale nie była do końca zadowolona z tego, że musi mieszkać za granicą, tęskniła za Polską i marzyła o tym, żeby móc wrócić do kraju. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku małżeństwo mieszkało we własnym domu z ogrodem w Middlebury. Jej mąż prowadził w Stanach Zjednoczonych, wyobraźcie sobie, dużą fabrykę narzędzi precyzyjnych. Po wojnie kilkakrotnie odwiedzali Polskę i w końcu tak naprawdę zdecydowali, że wracamy, nie chcemy mieszkać już w Stanach, chcemy żyć w Polsce. Pomimo że jest komunizm, pomimo że nie ma już tej Polski, którą znali sprzed wojny, zdecydowali się na powrót do naszego kraju i na stałe do Polski wrócili w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Niestety Jadzia nie nacieszyła się długo swoim ulubionym krajem, swoim ukochanym krajem, ponieważ zmarła rok później, pierwszego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku na agranolutocytozynę. <laughs> O, jeśli dobrze to powiedziałam, powtarzam. Agrano Nie, czekajcie, agranulocytozynę. Musiałam dobrze zejrzeć na scenariusz. Jest to ostry stan zapalny związany ze spadkiem komórek odpornościowych. Została pochowana na cmentarzu na Powązkach. I tak kończy się życie Jadwigi Smosarskiej. Czy Lucyny to dziewczyny? Jestem bardzo ciekawa, czy znaliście Jadwigę Smosarską, albo jeżeli znaliście ją, to jaki film podobał Wam się z jej udziałem najbardziej. Ja, tak jak już powiedziałam, polecam Wam obejrzeć tą komedię Czy Lucyna to dziewczyna? Jest to naprawdę zabawny film i nawet jak będzie Wam bardzo, bardzo smutno, to myślę, że nie przy jednej scenie się uśmiechniecie, a przy wielu, ponieważ te przedwojenne komedie mają taki klimat. Tam nikt nie przeklina, tam nikt nie zachowuje się w taki sposób, nie wiem, poniżej krytyki. Tam wszystko jest, słuchajcie, zabawne, z humorem, yy, za każdym razem są jakieś śmieszne gagi. Yy, Ci bohaterowie yy, czasami są trochę oderwani od rzeczywistości, ale umieszczeni w tej rzeczywistości dwudziestolecia międzywojennego i naprawdę fajnie się to ogląda. Mężczyźni mają coś, czego dzisiejsi faceci po prostu już nie posiadają, czyli są dżentelmenami, mają klasę, ale też potrafią oszukiwać, potrafią kłamać, yy, zakochują się i odkochują co pięć minut, także przezabawna komedia, polecam Wam, abyście sobie obejrzeli. Yy, w tym wideo, moi drodzy, to już jest wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie. Pa, pa!